Cześć, siemaneczko. Wysiejemy sobie dzisiaj surmikwiat, inaczej potocznie zwany bieluniem. Jest to roślina ozdobna, dorastająca do około metra wysokości i tej samej, e, że tak powiem, szerokości. To jest podane sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, ale w optymalnych warunkach może ona wyrosnąć wyższa. Tutaj mam jeszcze odmianę białą. Też jak podaje producent, wysokość tej rośliny akurat tutaj nie podaje, ale yy, co mogę Wam powiedzieć? Jest to roślina pochodząca z Ameryki, yy, prawdopodobnie południowej. Yy, roślina ta oczywiście jest trująca. Yy, jedni mówią, że wydziela nieprzyjemny zapach, jeśli się ją, że tak powiem, potrze, ale nie chodzi tutaj nam o zapach, a o efekt wizualny i ta, myślę, roślina fajnie wpisze się w ogród egzotyczny, który będę w tym roku rozbudowywał. No i cóż, jak widzicie, termin siewu to jest połowa marca, połowa kwietnia. Mamy przełom marca, kwietnia, więc jest to idealny moment w samym środku terminu siewu. Jest już ciepło, ryzyko przymrozków minęło i do takich dwóch zbiorczych doniczek sobie wysieję te surmikwiaty. Tak więc doniczki mamy już wypełnione ziemią. I teraz zaczniemy sobie od datury białej. Nasionka równomiernie rozmieszczamy na powierzchni. Później, tak jak w przypadku rozsady pomidorów, po prostu będziemy je sobie rozdzielać na pojedyncze doniczki. Oczywiście, jak widzicie, jest tego naprawdę sporo, dlatego też prawdopodobnie wszystkiego nie będę sadził u siebie w ogrodzie, pewnie jeszcze ktoś ode mnie w prezencie dostanie. Te nasiona przykrywamy około centymetrową warstwą ziemi teraz z wierzchu. Nie za grubo, tak żeby nie utrudniać im zbytnio kiełkowania. I tak zakryte ziemią odstawiamy w ciepłe, dobre stanowisko, tak żeby roślinki miały komfortowe warunki wzrostu. I czekamy. Myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch powinny się siewki pojawić. Gdy pojawi się pierwsze dwa liście właściwe, wtedy będzie można je posadzić do osobnych doniczek. No i później w połowie maja, gdy minie ryzyko przymrozków, posadzić na nominalne stanowisko. Także co, trzymajcie się cieplutko, cześć!